Niech to zaś nikogo nie dziwi, że ja, prywatny człowiek, śmiem przyganiać narodowi. Czynię to bowiem zwyczajem kaznodziejów, którzy nie dlatego opowiadają bezprawia, aby się natrząsali, lecz aby do dobrego pobudzali. Radbym bowiem kraj ten we wszystkim widzieć uszczęśliwiony z powodów tej wdzięczności, iż w nim zawiadując cząstką roli, z niej zażywam chleba. Historia ogrodów klasztornych w Polsce jest równie długa jak historia państwa polskiego. Pierwsi zakonnicy zostali sprowadzeni do Polski przez Bolesława Wielkiego z Włoch do Trzemeszna w roku 1000. Byli to kanonicy regularni świętego Augustyna. Otrzymali pod swoje zarządy 18 wsi, a ich wpływ na rozwój ogrodnictwa musiał być duży, bo okolica rozsławiła się sadami. Jednak największe zasługi w krzewieniu cywilizacji, a w szczególności ogrodnictwa, mają benedyktyni. Sprowadził ich Bolesław Wielki z Monte Cassino do Sieciechowa i na Święty Krzyż. Natomiast benedyktynów z Cluny pod Paryżem osadził w Tyńcu pod Krakowem. Wkrótce Tyniec stał się najważniejszym ogniskiem kultury. Jego przełożony zwał się Opatem Stu Wsi. Tamto księża sprowadzili pierwsze lepsze jabłka i gruszki, które potem rozesłali w zrazach i w szczepach na Mazowsze i do Prus. Zakonnik ogrodnik z obowiązku raz do roku musiał objechać dobra klasztorne, by uczyć włościan hodowli ziół i drzew owocowych, więc drzewostan owocowy stopniowo przez parę stuleci powiększał się w obu głównych prowincjach państwa. Reguła zakonna umiała obok modlitwy przepisać mnichom zajęcia pożyteczne dla siebie i bliźnich. Mieli więc być lekarzami ciał obok leczenia dusz własnych i cudzych, a więc musieli znać własności ziół leczniczych i zarazem hodować dla siebie roślinną strawę, niezbędną dla ludzi dużo poszczących. Stąd też urozmaicali swoją monotonną dietę, doskonaląc surowce i metody przetwarzania zgodnie z mądrością ludową. Dobre jadło i napitek spajają duszę i ciało.
Klasztory musimy sobie wyobrazić jako taki zespół osadniczy składający się z szeregu wydzielonych części. Oczywiście główna część to był klasztor i klauzura, budynki, gdzie mieszkali mnisi i tam się odbywały te najważniejsze działania mnichów wyrażone w ich haśle ora et labora, czyli módl się i pracuj. Ale praca nie zamykała się już tylko w tym właśnie rejonie, ale wychodziła na zewnątrz. To były ogrody, gdzie hodowano jarzyny, Bardzo istotne ogródki z ziołami, ponieważ ważną częścią klasztoru był zawsze szpital, zarówno dla swoich, dla mnichów, jak i też dla pielgrzymów, dla ubogich. I w tym szpitalu oczywiście musieli leczyć, no, głównie ziołami, jak to wówczas było. Konieczną częścią był sad. Sad drzew owocowych. No i tutaj możemy powiedzieć, że właśnie ci zakonnicy przywieźli już ze sobą z zachodu, skąd pochodzą wszystkie te nasze wczesne klasztory, odpowiednią kulturę sadowniczą. Benedyktyni rozwijali się przez szereg wieków, nawiązywali z jednej strony do tradycji antycznej, do tej wiedzy antycznej z tego zakresu, ale to też i twórczo rozwijali. Stosowali na przykład szczepienie drzew, sprowadzali specjalne odmiany, nawet z dosyć dalekich terenów i je adaptowali do swoich warunków. No i przypuszczamy, że to właśnie tą wiedzę też przeniesiono na nasze tereny, gdzie tutaj właśnie uszlachetniano istniejące odmiany owoców. To była ta bardzo ważna strona kultury sadowniczej. Niedużo nam tych starych klasztorów pozostało, gdzie każdy kamień jest omodlony przez rzeczywiście x już pokoleń tych mnichów. To wydaje mi się, że warto nawiązać do tych tradycyjnych miejsc, które stanowiły kiedyś kompleks klasztorny. Dobrze by było, żeby te sady przybrały ten charakter, który miały kiedyś. Można powiedzieć, że ogrody i zwłaszcza sady z drzewami owocowymi, pięknie kwitnącymi na wiosnę, potem owocującymi w jesieni, były też bardzo ważnym dla mnichów miejscem medytacji, gdzie przechadzali się wśród drzew, kontemplując właśnie to piękno przyrody, gdzie mogli się wyciszyć, oderwać od tych wspólnotowych zajęć czy modłów. Prowadząc badania właśnie w klasztorze benedyktyńskim, z tą stroną zetknęliśmy się jeszcze osobiście, ponieważ często można było spotkać mnichów przechadzających się wśród drzew z brewiarzem czy z różańcem w ręku.
Drugim zakonem działającym z pożytkiem dla polskiego rolnictwa i ogrodnictwa byli cystersi, którzy w swojej regule mają jako jedno z zajęć głównych uprawę roli i ogrodnictwo. Cystersi szukali często nieużytków, nie przedstawiających żadnej wartości w momencie darowizny. Ponieważ nie trudnili się nauczaniem, więc poza nabożeństwem mieli więcej czasu i możliwości do zajmowania się gospodarstwem w obszernych nadanych im dobrach. Zaprowadzili też w nich lepszą uprawę roli, szlachetniejsze rasy zwierząt, pozakładali liczne ogrody, pasieki i rybniki i mieli nawet dość liczne wytwórnie sukiennicze z własnej wełny. W porównaniu z innymi mnichami żyli nadal skromnie, mimo że po pewnym czasie dawne nieużytki zamieniały się w wydajne gospodarstwa.
Tworzymy nowe gatunki, niektóre transgeniczne, żeby było jak najwięcej, no ale w gruncie rzeczy tymi myśmy sami zniszczyli, bo w tej chwili bez żadnych oprysków, bez środków chemicznych nic nie możemy zebrać. Ani na polu, ani w lesie, ani w ogrodzie. Wiadomo, w każdym klasztorze kiedyś jeszcze jak tutaj przyjeżdżałem, to przecież jako młody chłopiec, to tam, gdzie jest teraz ten wielki plac, tam było pole ziemniaków. Były inspekty. Wiadomo, że wszystko było na nawozach naturalnych, a teraz chemiczne środki, opryski, nawozy dolistne. Idziemy nie wiem dokąd. I dlatego sama idea odbudowania jakoś tego starego systemu byłaby dobra. Chyba najważniejsze by było, żeby każdy zaczął sprzątać swoje własne podwórko i sadzić swój własny ogródek, bo wtedy by dbał o niego. Jeżeli da się odbudować ten system, który dawniej był czymś naturalnym, czymś pięknym, na pewno by to było takie franciszkańskie spełnienie tego, co Bóg stworzył dla człowieka. Pochwalony bądź, Panie, ze wszystkimi Twoimi stworzeniami, a przede wszystkim z naszym bratem Słońcem, które dzień daje i Ty przez nie świecisz. Ono jest piękne i promieniste, a przez swój blask jest Twoim wyobrażeniem o Najwyższym. Panie, bądź pochwalony przez naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa i rodzi różne owoce, barwne kwiaty i zioła.
Ogrody karmelitańskie zajmowały ważną rolę w życiu klasztoru, ponieważ i reguła zakonu nakazywała, żeby każdy klasztor posiadał ogród. Bez możliwości ogrodu nie zakładano po prostu klasztoru. Wypływało to z charakteru, jaki był zakon, zakon kontemplacyjny, gdzie w większości człowiek odizolowany od świata zewnętrznego spędzał właśnie rekreacje, wspólne rekreacje na terenie ogrodu. I zazwyczaj klasztor przemyski posiadał dwa ogrody. Jeden był kwiatowo-jarzynowy, a drugi ogród był ogrodem ziołowym, ponieważ przy klasztorze istniała apteka, gdzie zakonnicy wyrabiali różne maście, nalewki. Szkoda, że ta historia tych klasztorów nie przetrwała długo, bo praktycznie XVI-XVII wiek. Później na klasztory przyszła kasata klasztorów, więc siłą rzeczą te ogrody, te tradycje ogrodów upadała. Tak jak tutaj mamy w Przemyślu odzyskany klasztor po wielu latach, już te wspaniałe ogrody się nie odrodziły. Tak myślimy właśnie jako wspólnota przemyska, myślimy o tych założeniach dawniejszych klasztorów. Dzisiaj już nie jest taka klauzura ścisła jak dawniej, nie ma klauzury papieskiej, więc ogrody mogły być ogólnodostępne. Myślę także, że powinniśmy mimo wszystko wracać w miarę sił i to, co jest możliwe do otworzenia jeszcze, żeby ratować.
Dawne odmiany i tradycyjne sady, tutaj akurat klasztorne, to drzewa wysokopienne o dużych koronach rozpiętych, na silnie rosnących podkładkach, owocujące często 50 i więcej lat. Jeśli chcemy takie drzewa zachować, powinniśmy po prostu po pierwsze je pielęgnować, a po wtóre powinniśmy również założyć nowe drzewa tego samego typu. Drzewa to nie tylko owoce, ale również cały świat, który z tymi drzewami jest związany. To są również owady, to są również ptaki, które te owady zjadają, jak również inne organizmy, tak jak chociażby grzyby, glony, bądź też jeszcze inne które na tych drzewach potrafią się zagnieździć. Jeśli chcemy zachować przyrodę w takim stanie, jaka jest, warto również zachować te drzewa owocowe, warto również utrzymać te wszystkie organizmy, które przy tych drzewach rozwijają się, rosną i giną, bo taka jest kolej rzeczy. Historia starych odmian to nie tylko historia pomologii, czyli kiedy zostały wytworzone, jak długo są uprawiane, ale to również historia napisana przez ludzi, czyli do czego były wykorzystywane owoce. Co zrobić, żeby takie sady zachować? Przede wszystkim, jeśli chcemy zachować, pierwszą rzeczą to jest powinniśmy pielęgnować. Czyli te stare drzewa trzeba leciutko przyciąć, ale to jest działanie krótkotrwałe, często na 5, 10, czasami 15 lat. Jeśli chcemy je zachować dla potomnych, musimy założyć nowe sady. Jak zakładać takie tradycyjne sady? Pierwszą rzeczą jest to, aby wybrać odpowiedni materiał. Filozofią takich sadów było to, że sadzono wiele odmian różnych i te, które się sprawdziły, rosły sobie spokojnie do sędziwego wieku, które nie sprawdziły się, często były wymieniane na ciekawsze, lepsze. Żeby taki sad założyć, drzewka muszą być zarówno na odpowiednich podkładkach. Przy jabłoni są to podkładki silnie rosnące, głównie siewka antonówki i prowadzone jako drzewa wysokopienne. Oprócz odpowiednich drzewek musi być dobrze przygotowana gleba. Przede wszystkim musimy pozbyć się trwałych chwastów. Najlepiej, jeśli jest to teren wykorzystywany rolniczo, wtedy wystarczy tylko ewentualnie wysianie jakiegoś zielonego nawozu. Następnym elementem to jest bardzo ważne, jak posadzimy takie drzewka. Po pierwsze, musimy zaplanować odpowiednio nasadzenie, tak żeby po prostu nie pomieszać sobie całkowicie wczesnych odmian z późnymi. Potem ważne jest sadzenie.
Jeśli weźmiemy pod uwagę, że drzewo żyje 50, a może 60 lat, warto poświęcić nieco więcej czasu na odpowiednie posadzenie. Ważne jest, aby wykopać odpowiedni dołek. Zawsze dołek powinien być nieco większy niż zasięg korzeni drzewka, które sadzimy. Przed posadzeniem konieczne jest przycięcie ostrym sekatorem korzeni. Korzenie głównie wyrastają z miejsca przycięcia. Warto przed samym posadzeniem tego drzewka polać korzenie wodą. Ważny jest też termin sadzenia. Jeśli posadzimy to około połowy października lub pod koniec października, do zimy praktycznie wytwarza się kalus, czasami nawet drobne korzonki. Wtedy na wiosnę jest o wiele lepszy start. Po posadzeniu najlepiej glebę wokół drzewka wyściółkować obornikiem. Robimy to w ten sposób, że obornik wykładamy pierścieniem, pozostawiając wokół drzewka też takie miejsce bez obornika, dlatego że gdybyśmy obornik położyli na pień drzewka, to w tym miejscu pojawiają się zgorzele i drzewko często nawet może zamierać. Ten obornik należy przykryć glebą, cienką warstwą gleby i udeptać. Wtedy on powoli się bardzo rozkłada. Poza tym powoduje, że działa jak ściółka, czyli blokuje parowanie wody, więc ta woda zostaje w glebie, w miejscu, gdzie są korzenie. Korzenie mogą dzięki temu lepiej być zaopatrzone w tą wodę. Poza tym, jeśli są opady, obornik rozkłada się i substancje, które powstają w wyniku rozkładu obornika, są przemywane w warstwę, gdzie znajdują się korzenie. Drzewo jest dobrze odżywione, ma dużo wilgoci, więc dobrze rośnie i wtedy łatwo nam jest uformować drzewo wysokopienne.
Wysokopienny sad dawnych odmian pełni szczególną rolę w przyrodzie. Jest azylem dla wielu roślin i zwierząt, owadów, ptaków, gryzoni. Jego rozłożyste korony chronią przed erozją wietrzną, a mocne korzenie ograniczają ucieczkę wody z gleby. Obecność jednego hektara wysokopiennego sadu dawnych odmian zwiększa zróżnicowanie ptaków o 5 do 10 gatunków. Różnorodność roślin i owadów wzrasta o ponad 100 gatunków. Na nieopryskiwanej jabłoni liczebność owadów szkodliwych i pożytecznych pozostaje w równowadze. Przeważają owady neutralne. Owady te tworzą trwałą i naturalną wspólnotę.
Stare drzewa z dziuplami stwarzają miejsca na gniazdo wielu gatunkom. Wiosną w małych dziuplach zagnieżdżą się sikory. Większe zamieszkają szpaki. Wśród gęstych krzewów zagnieżdżą się zięby, grzywacze i sierpówki. Zimą zlecą się do sadu amatorzy jabłek, kosy i kwiczoły. Zjedzą zarówno te pozostałe na drzewach jabłka, jak i te leżące na ziemi. Drzewa owocowe nie są wieczne. Te drzewa też umierają. W naszych czasach nie odrodzą się same. Jeśli ich w porę nie posadzimy, może się okazać, że nie ma już nigdzie landsberskiej, koszteli, malinowej czy zorzy. Że nie ma miejsc dla ptaków, owadów, wiewiórek. Wysokopienne sady rosną powoli, w zgodzie z rytmem natury, tej natury, której jesteśmy jedynie małą częścią.